Narodowe czytanie. Kochanowski versus Zięba. O fraszkach. Kochanowski. Próżno mnie do dziewiąci lat swe fraszki chować, jako ksiąg mądrzy ludzi zwykli poprawować, bo tu moją pilnością już nic nie przybędzie, bych kreślił i nadkreślił, fraszka fraszką będzie.
O fraszkach. Zięba. Zgoda! Rację masz waszeć, fraszka się nie zmienia. Nieważne, nieba tyczy, piekła czy korzenia. Zawsze ta sama będzie i humorem tryska, choćbyś siarczyście psioczył, czy rzucał wyzwiska.